Jakie są dobre praktyki efektywnego wykorzystania chemii?
Zaczynając, pierwsza rzecz taka podstawowa, woda nie spełnia podstawowych warunków. Mówię tutaj o twardości, pH, temperaturze. Sadownik polski nie pozwoli sobie na oprysk zimną wodą, natomiast rolnicy czerpią ze źródeł, gdzie ta temperatura wody jest nawet cztery stopnie. To jest pierwszy błąd taki bardzo logiczny, fizy- fizyczny wręcz. Żadna substancja nie działa w takiej temperaturze. Dodawanie adiuwantów pomagających, wspierających do dwudziestu procent skuteczności produktu. Czyli jeżeli on działa na poziomie osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu, to nagle mamy prawie stuprocentową skuteczność dzięki dodatkom. Takie proste rzeczy, dobre maszyny, ale mam nadzieję, że akurat w Polsce przez te ostatnie lata można było uzupełnić tak tabor, żeby mieć tutaj pod względem maszyn to na wysokim bardzo poziomie.